Obudź swoje ciało, Ostrów Wielkopolski. Za chwilę spróbujemy pobić rekord. Maraton, Zumba Fitness.
Fundacja Sport Support już po raz trzeci w tym roku w kolejnej edycji Lider Animator Obudź swoje ciało. Dzięki wsparciu firmy Coca-Cola spośród 624 projektów wybrała panią Marikę z Ostrowa Wielkopolskiego, która dziś gorąco zaprasza na gorącą kolorową zumbę w Ostrowie Wielkopolskim.
Izabela, co jest najważniejsze w zumbie?
Słuchaj, przede wszystkim wyluzować się totalnie, luźne bioderka, tak, duży uśmiech na twarz i czuć swoje ciało, naprawdę.
Czy zumba to fajny sposób na aktywność?
Cudowny, cudowny, najlepszy. Najlepszy.
Super, jestem pod wrażeniem organizacji i fajna zabawa, polecam każdemu.
Można potańczyć samymi nogami i jedną ręką, jest też dobrze.
Można, nawet grubo po 60 można.
Zumba to jest najlepsze cardio, jakie można sobie wyobrazić.
Dawka pozytywnej energii. Jak widać, nie mogę mówić.
Bardzo rozluźnia, daje emocji, energii.
Zumba jest najlepsza. Ja jestem uzależniony, jestem nieuleczalnie uzależniony.
Oby więcej takich imprez, przyszło bardzo dużo osób, nie tylko z Ostrowa, ale z całej Polski. Wszyscy się świetnie bawimy. Pogoda dopisała, jest gorąco, jest wspaniale.
Można się bawić nawet dzieckiem na ręku. Trochę więcej wysiłku, ale dziecko też się dobrze bawi.
Zapraszam wszystkich do tańczenia zumby, to jest mega super zabawa. Jak najbardziej można się wtedy odstresować. Zapraszam!
Jest świetna atmosfera, wspaniali ludzie przyjechali do nas z całej Polski. Naprawdę mamy nadzieję, że impreza będzie cykliczna, że Lider, Animator i Obudź Swoje Ciało Cola będą z nami za rok.
My będziemy budzić ludzi dalej na pewno przez cały rok, a jeszcze mocniej pobudzimy za rok ich wszystkich, żeby tu znowu z nami byli. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich na zajęcia. Obojętnie gdzie w całej Polsce, chodźcie nie tylko na zumbę, w ogóle ruszajcie się, bądźcie aktywni, bądźcie tam, gdzie jest dużo energii, gdzie są pozytywni ludzie, a za rok bądźcie tutaj z nami na kolejnym biciu rekordu.